Cześć! Silas właśnie rozmawia przez telefon z Maxine, z którą postanowiłam go związać. Weszłam też do niej, żeby naprawić jej te włosy z nieudanej stylizacji i dałam jej drugorzędną aspirację. Teraz jak oni rozmawiają przez telefon, to chyba teoretycznie powinna się odświeżyć ich chemia, a nadal widzę, że jest jeden piorun. Nie szkodzi. Według mnie wystarczająco wysoka, biorąc pod uwagę to, że bardzo chcę ich wyswatać. Jeśli znowu albo nigdy nie przestaliście mieć <laughs> tego problemu, że nie wiecie, kto jest kim w Kwitnących Wzgórzach, to w opisie jest drzewo genealogiczne Family Echo, tam możecie kliknąć sobie na każdego sima i zobaczyć, jakie jest jego tło, że tak powiem, rodzinne. I wszystkie wszyściusieńkie połączenia tam są. Nie ja robię to drzewo, jakby to tylko jedna widzka, także bardzo dziękuję, że ktoś faktycznie robi coś takiego, mnie by się za nic nie chciało. I też wybór niektórych screenów simów jest interesujący. <laughs> Myślę, że dodaje klimatu temu drzewu i świetnie oddaje w ogóle wszystko związane z kwitnącymi wzgórzami. <laughs> Silas zawodowo zajmuje się pisaniem bloga. Odręcznie, jak widać też. Jego podświetlonym hobby jest sztuka i rzemiosło, gdzie ma już dosyć wysoki entuzjazm i no bo on tam się zajmuje ogólnie malowaniem i garnkami, talerzami i ma też pragnienie życiowe związane właśnie z garncarstwem, także tak na spokojnie, w sensie on jest, nie musimy koniecznie tego spełniać, on jest rodzinnym simem, więc on myślę, że będzie się rodziną dosyć znacznie zajmował. Z Maxine raczej będzie miał tylko jedno dziecko, no ale tutaj jeszcze farma. Fajnie by było, żeby on tę farmę jakoś odziedziczył i żeby nie poprzestać na jednym pokoleniu tylko, no nie, w sensie no był Szpadel, a potem była przerwa i potem był Jack. Także no mnie się szczerze trochę już nie chce prowadzić ogólnie tego sklepu, ale sama farma, chociaż na tyle, żeby mieć dla siebie rzeczy, to myślę, że spoko, albo od czasu do czasu rzeczywiście sprzedawać te plony. Jack ma w ogóle strasznie dużo tego. Jakbym mu to sprzedała tak po prostu prosto z wyposażenia, to strasznie dużo pieniędzy by nagle mieli. Także ogólnie ten sklep myślę, że jeszcze będę otwierać. Nawet mogłabym teraz, jak on ma wolne, pewnie taki plan był, ale no przecież jak ja mam to pamiętać. Także zaraz powymieniam jeszcze te pomidorki, różne rzeczy. Niestety mamy pomidory gorszej jakości teraz, ale trudno. Jakby co, to tak przypomnę, że nie używam tej opcji restock, dlatego że to działa zupełnie inaczej niż jak się wstawi ręcznie te rzeczy. I oni wtedy z jakiegoś powodu wydają na to pieniądze. Więc ja dosłownie ręcznie usuwam te, których nie ma i wstawiam nowe w ich miejsce. Jest to potwornie upierdliwe i też dlatego mi się nie chce. Ale no niestety mam wrażenie, że tak trzeba. One w ogóle były tanie. No ludzie bardzo chętnie kupują. A Silas też całkiem nieźle sobie radzi na kasie. Ma nawet brązową odznakę.
O hej, Jenna! Nowa postać. Jack chce kogoś zaprosić. Ja czasami zapominam, że on jest popularnościowym simem. Myślę, że najlepiej to by było brata. No tylko on tego Tiu zaprosił, a Tiu zaraz do sklepu będzie szedł. Hej, Clover. Ej, nie przyszedł ten Tiu. O co mu chodzi? Ale spełniło mu się, że zaprosił, więc wystarczy. Ej, w ogóle dajcie znać, jak to jest z tym śniegiem przy modzie na oświetlenie od Dread Pirate, bo ja ogólnie mam tego fixa na niebieski śnieg, a mam wrażenie, że on i tak jest niebieski, albo nawet fioletowy czasami, w zależności od tego, no jakie jest akurat światło. Dobra, kurde, chyba wystarczy. Hej, Cyrkon, prawie cię nie poznałam, stary dziad. O kurde, rachunki prawie 1900. I tak nieźle wczoraj zarobiliśmy, no ale niestety. Tutaj jest zawsze pewien kłopot z pieniędzmi. Jack nawet nie miał kiedy się zająć tymi roślinami i niektóre w ogóle zdechły, także super. Weź to ogarnij. Aha! To jest jedna z najbiedniejszych rodzin, no. No pani Brooke. Prawie jak Broke, więc... Zresztą ja mam w ogóle teorię, że rodzina biedak została nazwana Broke jako trochę takie, jakby taka nowa wersja nazwiska Brooke. Takie typu, no zapomniało się jednego o, no nie? No i po aucie. Kurde, przecież oni mają sklep i oni nie mają żadnego alarmu, naprawdę. Dobra, weź, kurde, wstań, typie. Biegnij tu. Jesteś aktywny wystarczająco, żebym miała tę <laughs> interakcję dostępną. No tak, w ogóle stół do talerzy też. Aha! <laughs> O nie! Jack, gdzie ty łazisz? Do spania. Oni to też mają szczęście. No i cały nowy ten muszę im kupić za <laughs> 900. Kiedy oni te rachunki zapłacą? Ej, w sumie jakbym tego nie kupowała, to kurde zapłacą. No chyba rachunki powinny być wyższym priorytetem. Już wystarczy komornika w tej rodzinie. Obaj mają wolne dzisiaj, także też w sumie głupio, że nic w takiej pracy pracy nie zarobią, ale no ale sklep na pewno otworzą, więc to jest zawsze jakaś nadzieja.
Kona Masaya. Leta Masaya. Plagas.
No, powiedzmy.
Yeah.
O Jezu, biedny Silas. Dobra, trzeba go z tą Maxine tutaj... No oni na razie się nie lubią jakoś specjalnie. Ja i tak przycheatowałam trochę, żeby oni się w ogóle poznali. Także takie utrudnienie, że jeszcze nie można jej zaprosić, tylko trzeba z nią trochę przez telefon porozmawiać, jest jakoś tam zasadne, biorąc pod uwagę to, że strasznie dużo pewnie czasu by mi zajęło, żeby oni się poznali w ogóle. No ale tak, ma teraz takie typowo wiosenne pragnienia, oprócz tego zablokowanego oczywiście, także...
Teraz ma na tyle niskie towarzystwo, że może po śniadaniu jak do niej zadzwoni. Ona na razie nigdzie nie pracuje, więc on może do niej dzwonić, kiedy chce. Jack nie jest głodny, więc nie dołączy do niego przy śniadaniu. Niech się zajmie roślinami dwiema, co zostały. Bo to już jest ostatni dzień w ogóle. Strasznie szybko tutaj idzie, no bo oni albo siedzą w tym sklepie cały czas, gdzie ja to totalnie na trzecim tempie mogę lecieć, albo są po prostu w pracy. Także Silas będzie miał już 27 lat, jak skończę turę tutaj. Więc dobrze by było tę Maxine troszeczkę postarzyć też. No, wolałabym, żeby jej dzieciak nie był już dzieckiem szkolnym, jak ona się tutaj wprowadzi. No ale zrobiłam na razie tak, że on już umie chodzić i ma 2 lata w tym momencie. Także no powiedzmy, że będzie miał te 3. Czyli ona będzie miała jakieś tam 26 lat mniej więcej, bo teraz ma 25, więc no pewnie im odejmę po prostu po jednym dniu, jak się tutaj kiedyś wprowadzą i tyle. Uuu, dobra, odświeżyło się i są 2 piorunki. O, na początek listy weszła. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie to zrobiłam. <laughs> Bardzo fajnie to wymusiłam. Niczym pierda po prostu. Jak ona się tu kiedyś wprowadzi, to może będzie ich stać na odkupienie tego stanowiska do garncarstwa. Bo ona tam przyniesie pewnie ze 3000. No, może nawet więcej. I tak jej odjęłam hajs. Jak stwierdzę, że za dużo przyniosła, to też tutaj mogę odjąć, to nigdy nie jest problem. No dobra, Silas idzie do pracy, Jack nie idzie do pracy, więc Jack w sumie mógłby otworzyć sklep. O, a Silas właśnie idzie. Okej, no to jakoś tam ta znajomość im się polepszyła. Teraz ona pewnie się zgodzi na randkę pójść. Niekoniecznie musi się zgodzić przyjść do domu do nas, bo to zależy bardziej chyba od tego dolnego paska, od tego bardziej, od tej życiowej relacji, długoterminowej tak zwanej, bo no, wiele razy mi się zdarzyło, że było tam co najmniej 40 na tym górnym pasku, a jak na dolnym nie było tam, nie wiem, więcej niż 8 <laughs> chociaż czy coś, to ci simowie nie chcieli odwiedzać. Nawet mogę sobie taki motyw tutaj założyć, że ona nie będzie tutaj do nas do domu przychodzić, tylko że oni gdzieś na miasto pójdą, o następny kurde z tymi włosami. No tak, Charlie Tank to już od pokoleń tak chodzi. Może sobie nawet gdzieś to wynotuję, żeby troszeczkę więcej realizmu tutaj wprowadzić, no bo tak, no możesz nie chcieć iść do kogoś na chatę, no nie? Jak nie znasz tej osoby zbyt dobrze, to jest dosyć normalne. I nawet rekomendowałabym. Dramcia w Pechowe Lowe cały czas mówi, żeby nie iść do domu ludzi, których nie znamy. Pozdrawiam serdecznie. Kurde, ja tu szukam, jak ja nie ten zeszyt wyjęłam. To jest mój do prywatnych rozgrywek zeszyt, a nie pracowy zeszyt. Tu jest pracowy zeszyt. Mam coś takiego, że z automatu piszę sobie po angielsku tego typu notatki. Dlatego, że Simowie nazywają się po angielsku, że miasto nazywa się po angielsku, ale mam nadal ten dopisek z Westonem, że mam mieć skłonności przestępcze i to już jest po polsku napisane, także ja mam totalny miszmasz tutaj po prostu. O hej, Parsley!
Kurczę, może do nich bym teraz weszła, no nie wiem. Kim dawno nie grałam, no bo na pewno muszę jeszcze jedną rodziną zagrać. Najłatwiej jest mi określić po prostu wchodząc na kanał i sprawdzając po kolei, jakie filmy były. Chociaż Parsleya rodzina w tym momencie to jest bardziej do połączenia z jakąś taką rodziną, u której trochę wolniej ta rozgrywka idzie. Myślę, że on jest podobnym typem rodziny jak właśnie ta farma, na której szybko idzie. O, właśnie tura została zagrana. No jakieś tam sukcesy mamy w tym biznesie. Nie idzie on jakoś strasznie źle w sumie. No tylko tyle, że no nie zarabiają nie wiadomo jak dużo, ale to też no staram się to robić w miarę realistycznie po prostu, żeby nie zbijali jakiejś fortuny w ogóle na sprzedawaniu pomidorów, no bez przesady. Bentley cały czas dzwoni do Jacka i się zaprzyjaźnili. Także Bentley chyba będzie, kurde, drugą Clover zaraz. O, hej Allen! Że będzie po prostu ze wszystkimi sąsiadami się zaprzyjaźniać. Mimo że ona nie jest popularnościową simką, z tego co pamiętam. Ona ma chyba rodzinę. Okej, ostatnim razem po Nowa Martinach i farmie był Huxley. Dwa staruchy i Huxley, który próbuje być różnymi okultystycznymi rzeczami. Jeszcze możemy zagrać Grace, gdzie Amber już wróciła. Ale to tylko oceniam po tym, jaki tytuł był i miniatura, a nie po faktycznie kliknięciu w ten film i zobaczeniu, jakimi rodzinami faktycznie grałam. Bo zazwyczaj są to dwie rodziny. W poprzedniej turze farma zajęła mi 30 minut odcinka. Teraz zajęła mi 30 minut nagrania. To jest duża różnica. Faktycznie to były pojedyncze rodziny grane w tych odcinkach, więc mogłabym wejść teraz do tych Newmanów, ale jeszcze mogłabym wejść do Mestona w sumie, bo on i właśnie ta rodzina, oni byli grani jakby w jednym odcinku. Ale tam też może iść szybko, bo tam praca, szkoła. Dobra, wejdziemy do tego Huxleya. Klasyk. A, bo my mamy już ten telefon, bo Huxley już jest na 5. poziomie paranormalnej, także tak, będziemy go na pewno potem wskrzeszać jako zombie, tylko jeszcze no, nie jestem pewna, czy jego rodzice zdążą to zrobić. No na pewno nie Jane. No Jane jest o 10 lat starsza od Gallaghera, więc to nie jest też tak, że ona jakaś nieszczęśliwa wyjątkowo była czy coś. Ona po prostu no jest już dosyć stara. No niestety tej tury całej nie przeżyje na pewno. Sorry Agata, wiem, że to twoja ulubiona postać ever. Wszyscy oprócz patronów teraz zastanawiają się, kim jest Agata. <laughs> Guess we'll never know, never know. Huxley już się przyjaźni z wiedźmą. I w ogóle pisaliście mi, że jak zwykle mi się coś pomyliło i że nie trzeba być najlepszym przyjacielem z wiedźmą, żeby ona nas zamieniła. Wystarczy przyjaźń albo... Nie no, chyba przyjaźń akurat to dobrze by było, żeby była, żeby ta interakcja w ogóle istniała. Ja byłam pewna, że trzeba być najlepszymi przyjaciółmi. Także weź zaproś tę typiarę i może już to ogarniemy, tę jedną rzecz. On jeszcze miał próbować być wilkołakiem, no nie? Czy to drzewa, czy krzewy, czy kwiaty przyciągają tego wilka? Na pewno jakaś roślinność na parceli. Jakby jak się ma dużo roślin, to jest większa szansa, że on przyjdzie. No hej. O hej, Irma. Mua. Mua. No ja tutaj nie widzę takiej interakcji. Ona na wierzchu powinna raczej być. Czego nie chciała zrobić? Chyba jej się Nie, nie żart. Nie chciała komplementu przyjąć. O ile dobrze pamiętam kolejność interakcji, jakie zrobiłam. <laughs> Piąteczka.
Shipre, fa. Have
Jezu, jak ona wstrętna jest. Pewnie naturalnie jej się wygenerowała osobowość wredna, dlatego tak, dlatego, że jest złą wiedźmą i no genetycznie miała zupełnie inną osobowość, była typowym lwem, z tego co widzę. Ale no jako, że jest wiedźmą, to z automatu dostała po prostu inną. I tak najlepsze to jest u wilkołaków, że im się ta osobowość też całkowicie zmienia i nie zmienia się jakby od razu, tylko stopniowo, nie? Jakby z dnia na dzień coraz mniej jest punktów w danej cesze i więcej w innej. Aż w końcu dojdzie do jakiegoś takiego ostatecznego stanu. Huxley w ogóle, no, ma jeszcze bardzo dużo energii, on dosyć późno wstał. On ogólnie dobrze by było, żeby jakoś tak bardziej w nocy funkcjonował, no nie? On też pracuje od 17 do północy i po tej północy dobrze by było, żeby jeszcze nie chodził spać, tylko tam czaił się na tego wilka i w ogóle. O! Jest! Jakieś tam interakcje jej się nie podobały, ale nieważne.
Mogelish.
O kurde. O! Magiczny Huxley. O kurde, jaka mina to idzie na miniaturę zdecydowanie. <laughs> No dobra, już dam ci się przemienić normalnie na wizji. To jest wielki zawsze problem, jak jest taka interakcja, która się dzieje raz w tej rozgrywce i chcesz koniecznie mieć screena z tego do miniatury, więc nie możesz przejść jakby tej interakcji płynnie. <laughs> Tylko musisz pauzę robić po prostu co chwila, żeby to uchwycić. Ale no dobrze, już. O Jezus! <laughs> Ej, on chyba zostanie w tych ciuchach. A co ty tutaj za czar robisz? Aha, dobra.
Ablibam.
No coś musiał zrobić na start.
Huh?
<laughs> A to poszła się zesrać, no po prostu. Dobra, moja robota już jest zrobiona, idę teraz na przerwę, tak? No i karaluchy wezwał jeszcze do tego wszystkiego. To dzięki wielkie, papa. No to teraz jest Hexley. Oho, Gallagherowi już się nie podoba, że jego syn jest czarodziejem. I to jeszcze złym, znaczy tam złośliwym czy coś. Nie wiem, jak po polsku te tytuły się nazywają. A Jane jest oczywiście skonfliktowana, bo jej drugorzędną aspiracją jest wiedza, <laughs> także tak jak mówiłam w tym krótkim filmie, o aspiracjach, że tak, jak cokolwiek połączy się z wiedzą, to oni zawsze mają mega konfliktujące te pragnienia i obawy. Gallagher nie ma tego problemu, bo jego drugorzędną aspiracją jest nic najwyraźniej, okej.
No on jest mocno rodzinnym simem w sumie, tak patrząc na jego osobowość, więc już nie będę tego może nawet nie poprawiać, bo możliwe, że taki był mój zamiar w sumie, czasami nie daję im tych drugorzędnych aspiracji. 62. W sumie ty byś mógł przejść na emeryturę już, Gallagher. Sire. Nie miałeś nigdy nawet pragnienia życiowego związanego z pracą, więc na luźno myślę, że możemy. Yes. Powinnam Huxleyowi w ogóle dać no te wszystkie jego rzeczy, że on ma... A nie, myślałam, że to są kupony do restauracji. Nie, no oczywiście te rysunki. Gdzie ja ci to wszystko... No dobra, tego biurka w sumie nie potrzebujesz. Także w sypialni będzie miał po prostu sobie to wszystko. Czemu nie? Bo ten gabinet jest wspólny. To nie jest jakby oddzielna część mieszkaniowa Huxleya, chociaż mogłaby być, jakby to odpowiednio ułożyć, przerobić. Można by było pełnoprawne normalnie mieszkanie tutaj na górze zrobić. Bardzo dobrze, zajmij się ogrodem, może przyjdzie wilk. No tak, zwierzaki głodne, już prawie się nauczyłam pamiętać o tych miskach. Ojejku, stary kot. A Gallagher i Jane znowu tak sobie po prostu usiedli na łóżku i sobie rozmawiają. I tyle.
Uh-huh, come in, come in.
O pogodzie.
Lucy Doyo.
To jest ich po prostu zajęcie. Czy Jane już będzie odchodzić zaraz? Oglądając ptaki. Ona już wygląda na niebo, po prostu zaraz będzie tam iść. Jep. O nie, i piesek uciekł, jak to zobaczył. Jejku. Żegnaj, Jane. Ja mam już totalną znieczulicę na takie rzeczy. Jakby co, już jestem tak mega przyzwyczajona, bo mam zawsze tylu tych simów i no wiadomo, że po jakimś czasie ktoś umrze. Też jeśli to jest taki sim jak Jane, który jest po prostu do zduplikowania bardzo łatwo, no bo sobie mogę zawsze gdzieś wrzucić ten uniwersytet i ona po prostu znowu będzie, to też nie mam jakiejś takiej nie wiadomo jakiej rozpaczy, no nie? Aha, a Gallagher cały czas chce taniec klasyczny z nią robić, no niestety już za bardzo nie ma jak. No i oczywiście boi się, że się odkocha w Vanessie. No Jane się bała cały czas, że w Castorze nawet miała teraz te obawy. No niestety tak to działa. Gdyby się okazało, że ten wilk zajmuje strasznie dużo czasu, w sensie nawet to, żeby on przyszedł, jakoś nie chce się wydarzyć, no to biorę pod uwagę to, że Huxley będzie Simoroślą po prostu zamiast wilkołaka, no nie? Ale no Simorośl jest łatwa do zrobienia, a wilk jest jednak trochę bardziej losowy, albo się pojawi na parceli, albo nie. Można go zachęcić, ale nadal jest jakaś tam procentowa szansa i może przez jakiś czas po prostu w ogóle go nie być. Więc jest to większe wyzwanie, ale też no mnie się nigdy w naturalny sposób nie udało mieć wilkołaka w Sims 2, dlatego chcę po prostu zobaczyć, jak trudne to jest i spróbować faktycznie to zrobić. Mieć to doświadczenie. Zgłoś tego psa. A to jest ta, co przegrała ostatnio z włamywaczką. <laughs> O!
Ale zastanowię się, czy nie zrezygnuję całkowicie z tej pracy właśnie na rzecz tutaj zajmowania się tymi okultystycznymi rzeczami. Na rzecz zajmowania się rzeczami, tak jest. Więcej drzew. Z tego, co wyczytałam, to najlepiej więcej drzew. Dobrze by było może jakieś iglaste, typu sosna. O matko, dobra, wyczytałam dalej, że najlepiej to by było mieć z 20 drzew na parceli, żeby faktycznie tak ogólnie drzew, żeby tego wilka faktycznie przyciągnąć, także 11. Boże, to jest za mała działka, żeby tu tyle drzew wstawić. Jeszcze takie możemy mieć. Wierzbę płaczącą w stawie, 14, w sensie w stawie, w wodzie, a nie, że ja wstawię. <laughs> Acz wstawiłam. Nie no, na froncie przed domem to nie chcę żadnych drzew, będą mi zasłaniać. Dobra, to jest chyba 20. Las mamy dosłownie tutaj. A, jeszcze więcej wstawię. Teraz Gallagher sam leży na tym łóżku, już nie ma z kim rozmawiać. On to w ogóle nie ma za bardzo co robić. Muszę mu znaleźć jakieś zajęcie. Jego hobby to może być majsterkowanie. To sprzedam ten samochód i niech se zrobi nowy samochód. Jeszcze może jakąś pracę dorywczą niech sobie znajdzie. Nie zaszkodzi. Okej, przyszedł wilk, ale nie ten alfa wilk. Ale to znak, że jakieś wilki są przyciągane przez ten 1000 drzew. Gallagher po prostu zatęsknił za budowaniem rzeczy. Myślę, że może być jakimś tam ochroniarzem po prostu w policyjnej karierze. To brzmi jak całkiem spoko, taka typowa kariera dla emeryta. To tylko świetliki, ja myślałam, że to oczy wilka przez chwilę. <laughs> O! <gasps> Boże, to działa! Jak szybko to zadziałało już pierwszej nocy. Dużo głasków, dużo karmienia, dużo głasków. Psiutek. Jej. No i poszedł. Zastanawiam się, czy dałoby radę magii użyć, żeby jakoś przyspieszyć z tym wilkiem, w sensie, żeby sobie na przykład relacje poprawić czy coś. To pewnie nie będzie ta zła magia. Także trzeba by było pewnie iść gdzieś w stronę dobrej albo neutralnej. Sprawdzę, jakie są te zaklęcia, bo trochę ich jest i po prostu nie pamiętam, co one wszystkie robią. O, tak, poproszę naszego pieska z powrotem. O, znowu przyszedł beta. Sigma. Sigma <laughs> wilk. Hej. Tak właśnie mi się wydawało, że nie ma czerwonego koloru do pomalowania na tym samochodzie. A totalnie mam wrażenie, że ulubionym kolorem Gallaghera by był czerwony. Także wzięłabym pomarańczowy, ale pomarańczowy to jest taki żółty w sumie. No dobra, weźmiemy, można przemalować jakby co. Ma pomarańczową kurtkę, będzie mu pasować. No właśnie, on jest taki nie powiedziałabym do końca, że to jest pomarańczowy, a żółty z kolei pewnie jest taki cytrynowy, już nie pamiętam, ale żółty to chyba ma w ogóle jakieś wzorki, a niebieski to jest taki turkusowy, też bardzo ładny i to jest dosłownie w sumie kontrastujący kolor z czerwonym, tak na dobrą sprawę. No cyjan jest bardziej taki serio kontrastujący z czerwonym, ale turkusowy jest blisko.
Dobra, weź ten żółty, można w nieskończoność to robić, więc przypomnij mi, jak on wygląda. A, no właśnie. Czarny to w sumie jest taki grafitowy bardziej, że jakieś tak strasznie głupio te kolory są nazwane. No dobra, może być ten. O, kurde, przylazł znowu. Czy on będzie codziennie przychodził, jak tyle drzew jest? Bez kitu, on myśli po prostu, że to las jest i idzie do domu. <laughs> A idzie do naszego domu. Dobra, Huxley, kurde, wracaj tutaj. Jeszcze godzina. No nie, poszedł sobie. O, dobrze. Piesek wrócił i już na łóżku śpi. Oliver jak obczaił auto. To to będzie tyle na dzisiaj. Myślę, że z tym Huxleyem koniec końców może to wyjść spoko. Jeśli ten wilk ma naprawdę codziennie przychodzić, może faktycznie zrezygnuje nim z tej pracy, żeby miał więcej czasu na po prostu zaczajenie się na tego wilka, kiedy będzie trzeba, żeby miał zawsze na to czas. Bo jak pracuje do północy, no to tak, zdarzyło się, że ten wilk zdąży już sobie pójść. Oni mają pewien zapas pieniędzy, więc myślę, że Huxley nie musi koniecznie pracować. Gallagher ma pracę dorywczą. Nie wiem, czy on by jakoś bardzo chciał wspierać swojego syna w niepracowaniu, tylko wymyślaniu sobie, żeby być postaciami nadnaturalnymi, ale <laughs> jakby co, to Huxley prawdopodobnie może te takie składniki, które wytwarza w tym garze, sprzedawać może? Zobaczymy. Jakby co, to jakieś źródło dochodu zawsze można mu znaleźć. Nawet te rysunki czy coś. Także jak zwykle. Dziękuję bardzo i widzimy się w następnym. Pa! You said people round the world will try to bring you down. Told me don't give in to the power, you got power yourself. Everybody's got their reasons, they can all go to hell if they lie.